Cześć! W dzisiejszym filmie opowiem Ci o jednym z najtrudniejszych kazusów, który pojawił się w 2020 roku na egzaminie adwokackim i odbił się takim szerokim echem wśród aplikantów, wśród osób z branży, że był to jeden właśnie z najtrudniejszych kazusów. I dzisiaj właśnie chciałem przyglądnąć się, przejść przez ten kazus. W dzisiejszym filmie opowiem Ci, jak taki kazus rozwiązać, jak go rozwiązywać, jak do niego podejść, jak podejść do tego metodologicznie. Przyjrzymy się, czy faktycznie ten kazus jest aż tak trudny, jak go opisują. Przyjrzymy się i rozpracujemy go pod takim kątem, aby być przygotowanym na podobne zarzuty i jak szukać odpowiedzi w tym kazusie, aby poznać tą metodologię, aby łatwiej nam było później na egzaminie rozwiązywać tego typu kazusy. Jeśli jest faktycznie taki trudny, no to musimy się mu lepiej przyjrzeć. Ok, więc przyjrzyjmy się teraz, jak wyglądał stan faktyczny, co się tam wydarzyło. Więc jest to kazus myśliwego, a więc dotyczy osoby, która gdzieś tam została przyłapana na nielegalnym kłusownictwie, na nielegalnym polowaniu. Więc wszystko zaczęło się od tego, że patrol policji w dniu 27 kwietnia 2019 roku zauważa Fiata Punto, który jedzie po drodze takim, nazwijmy to, wężykiem, tak? Czyli no, jest już prawdopodobieństwo, że osoba, kierowca jest nietrzeźwy. Więc kazus jest taki dosyć mocno życiowy. Adwokat często się spotyka z tego typu sytuacjami. No, żyjemy akurat w takim kraju, gdzie te statystyki pokazują, że jednak tych spraw jest dosyć dużo. I patrol jedzie za naszym, jeszcze tego nie wiemy, ale no już podejrzewamy, naszym klientem. I okazuje się, że policjanci włączają sygnalizację świetlną, ale osoba, która tam sobie jedzie, nie reaguje, ten Fiat Punto jedzie sobie dalej, aż w pewnym momencie, to jest bardzo istotne w tym kazusie, w pewnym momencie policja włącza syrenę i nasz kierujący zjeżdża na stację benzynową i następuje zatrzymanie go, przeszukanie jego pojazdu, wylegitymowanie. Okazuje się, że jest nim Stanisław Podlaski. No i Stasio okazuje się po badaniu, po wylegitymowaniu i po badaniu alkomatem okazuje się, że jest w stanie nietrzeźwości. Alkomat wskazuje 1,27 mg na litr w wydychanym powietrzu. Tu taka no, ciekawostka, tak, bo jako adwokaci często będziecie słyszeli od swoich klientów, przyjdzie do was klient i powie, że ma, ile miał, właśnie pytacie, jakie miał stężenie, on często mówią, że miał 1 promil, może tam 1,5 promila, po czym okazuje się, że posługują się wynikami testera policyjnego, który podaje nie w promilach, a w miligramach na litr, co okazuje się, że trzeba to pomnożyć razy 2, czyli w naszym przykładzie, w naszym kazusie Stasio w wydychanym powietrzu ma 1,27 mg na litr, co oznacza, że ma ponad 2 promile alkoholu we krwi, a to już jest oczywiście stan nietrzeźwości. No, jak się okazuje, Policja znajduje przy nim strzelbę myśliwską i małego dzika, znaczy no nie żywego, tylko już zabitego dziczka w tym Fiacie Punto. Musiał być to mały dzik, bo pewnie do Fiata Punto <laughs> duży by się pewnie nie zmieścił. I znajdują też przy naszym Stanisławie, policja znajduje na przyczepie 5 sosenek świeżutko ściętych oraz siekierkę. No i co się dzieje? Pan Stasio przyznaje, że polował, fakty świadczą same za siebie, że polował, ma strzelbę, jest dzik. No, na pytanie, czy ma do tego pozwolenie, nie ma akurat żadnych dokumentów przy sobie, to później będzie istotne w tym kazusie. Następnie policja wypytuje go o ścięte drewno. Przyznaje się, że ściął to drewno i przyznał się, że zrobił to nielegalnie. Nie ma żadnego pozwolenia na wycinkę tego drzewa. Przyznaje się oczywiście, że wczoraj wypił i stąd miał jakąś tam imprezę, uroczystość rodzinną i faktycznie jest nietrzeźwy. No ale to oczywiście jest tester, to więc tutaj nie ma o czym, nie ma z czym dyskutować. Jak zostało to wszystko zakwalifikowane? Więc w kazusie patrzymy, jaki jest zarzut. Zapamiętajcie sobie jedną rzecz. W sprawach karnych wszystko zaczyna się i kończy na zarzucie. Więc zarzut to jest najistotniejsza część całych akt. Jeżeli mielibyście wymienić, co jest najistotniejsze w tych aktach, które przyjdzie wam do rozpracowania, no to zarzut, czyli czyn, opis czynu zarzuconego jest istotny i opis czynu przypisanego, czyli za co faktycznie sąd skazał nam naszego Stasia. I w tym kazusie widzimy, że pan Stasio, no niestety, ale bardzo mocno sobie nagrabił tym jednym zachowaniem, tym kilkoma zachowaniami, otrzymał aż 4 zarzuty. A więc polowanie bez uprawnień, jest to przestępstwo, które zagrożone jest karą do 5 lat pozbawienia wolności. Tak? Czyli to kłusownictwo, nie mam pozwolenia, strzelam sobie do zwierzyny, więc prawo łowieckie mówi, że to jest czyn karny, jest to występek. Mamy też drugi zarzut, kradzież drzewa. Okazuje się, że pan się nawet przyznał i zrobił to. Jest notatka urzędowa policjantów, z których wynika, że pan się do tego przyznaje. Mamy też oczywiście zarzut, chyba najistotniejszy w tym wszystkim, jazda w stanie nietrzeźwości. Jak się niestety okazuje w kazusie, to nie jest pierwszy przypadek, kiedy pan Stasio jechał pod wpływem alkoholu. Okazuje się, że dużo, dużo wcześniej, ponad 3 lata temu, był skazany za jazdę w stanie nietrzeźwości i sąd skazał go w grudniu 2015 roku, skazał go na karę niewielką wtedy, bo to pierwszy raz się zdarzyło, 6 miesięcy pozbawienia wolności w zawieszeniu na okres próby lat 3. Dodatkowo Dostał tutaj karę, oczywiście środek w postaci zakazu prowadzenia pojazdów na okres 3 lat, a więc w chwili, kiedy drugi raz został złapany, tak jak w naszym kazusie, on już był skazany, to już jest recydywa, więc sąd tutaj, najpierw prokurator go o to oskarżył, a później sąd skazuje go za jazdę pod wpływem alkoholu w warunkach recydywy, czyli już był uprzednio skazany, a to oznacza, że taka kwalifikacja prawna czynu jest dla sprawcy bardzo surowa i wiąże się z bardzo surowymi konsekwencjami. Tak jak w tym przypadku tą konsekwencją jest, sąd skazał go na zakaz prowadzenia pojazdów dożywotni, tak? Czyli już tutaj mamy bardzo poważny czyn, a mało tego, jeszcze z kazusu wynika, że dostał 10 miesięcy pozbawienia wolności, kary bezwzględnej, bo zdarzyło mu się drugi raz, czyli już mamy tutaj informację, że jest to recydywa. Pamiętajcie sobie taką rzecz, że jeśli w kazusie znajdzie się zarzut recydywy bądź właśnie powrotu do przestępstwa, to jest to bardzo już powinna się zapalić tutaj lampka, że musimy, a szczególnie jak jeszcze mamy podany wyrok z poprzedni, jeżeli mamy podany okresy, kiedy mamy informację, że środki karne zostały wykonane, to jest informacja, żeby to dokładnie rozbić na czynniki pierwsze, czy faktycznie jest ta recydywa i czy faktycznie tutaj sąd nie popełnił pomyłki jakiejś. No, z doświadczenia wynika, że te pomyłki się właśnie zdarzają w tym miejscu. No i jeszcze oczywiście dostał zarzut też przestępstwa polegającego na niezatrzymaniu się do kontroli funkcjonariuszy. No jak pamiętamy z kazusu, policjanci go najpierw dali sygnalizację świetlną, czyli włączyli koguty, ale bez dźwięku, to też jest bardzo istotne w tym kazusie, a następnie już włączyli dźwięk i wtedy już pan Stasio się zatrzymał. Więc przyjrzyjmy się w takim wypadku temu pierwszemu zarzutowi. Co moglibyśmy tutaj znaleźć? Czy jest jakieś uchybienie? Pierwszy zarzut, przypomnijmy, dotyczy polowania bez uprawnień. No i tutaj okazuje się, patrzymy teraz, bardzo ważny aspekt to jest sprawdzenie, czy opis czynu przypisanego w jakiś sposób różni się od tego, o co zarzucił prokurator. No okazuje się, że tak, więc mamy ważną informację. Zarzucono mu polowanie bez uprawnień, ale pan Stasio przyszedł na rozprawę i powiedział, że on jest myśliwym, on jest w kole łowieckim, ma na to papiery, ale w tym czasie, kiedy to się zdarzyło, zapomniał ich wziąć z domu. Co oznacza, że kwalifikacja prawna czynu okazała się błędna. Więc zarzucono mu czyn, że polował bez uprawnień, podczas gdy on uprawnienia miał. A więc już widzimy, że ta kwalifikacja i tutaj kazus byłby bajkowy, tak? To znaczy to by było najprostsze, co może być. Okazało się, że sąd zastosował złą kwalifikację. Niestety trudność tego kazusu polega na tym, że sąd był na tyle przytomny, że uwzględnił to i zmienił kwalifikację prawną czynu, Przestępstwa polowania bez uprawnień na brak dokumentów w trakcie polowania, że nie okazanie tych dokumentów, że jest przepis, który to penalizuje, ale jest to wykroczenie, tak? Czyli można po prostu zapomnieć sobie dokumentów i jeśli nie masz, nie dysponujesz przy sobie dokumentami, to może cię spotkać kara co najwyżej grzywny za wykroczenie, za brak tych dokumentów, tak? No, podobnie jak na przykład jedziesz samochodem i brak dokumentów, teraz już jest to nieaktualne, ale kiedyś były takie czyny, teraz już nie musisz mieć ze sobą prawa jazdy, tak? Ale były coś takiego, że zapomniałem prawa jazdy, no a mandat 50 zł, okej, no takie wykroczonko, nazwijmy to. I problem polega na tym, że sąd dostrzega i skazuje go już za wykroczenie. No więc w kazusie musimy też sprawdzić kilka rzeczy. Jeżeli doszło do zmiany opisu czynu, to zdający czy też obrońca musi sobie sprawdzić w takim wypadku, czy ta zmiana była dopuszczalna, tak? Po pierwsze, czy sąd zmienił, wyszedł poza granice oskarżenia. Czy ocenił, być może ocenił nowy czyn, który nie był objęty skargą. No, jakbyśmy porównali sobie, no to to jest wszystko w kategoriach jednego faktu historycznego, jednego czynu historycznego. Mamy tożsamość praktycznie oskarżonego, mamy tą samą datę. No, zmienia się tylko nam kwalifikacja z przestępstwa na wykroczenie. Na pierwszy rzut oka mogłoby się okazać, no okej, to jest niedopuszczalne, no bo tu mamy przestępstwo, tu wykroczenie, no nie ma tutaj wniosku o ukaranie, to czy sąd może? Oczywiście to regulują przepisy kodeksu postępowania karnego. Artykuł 400 mówi, że faktycznie sąd ma prawo, jeżeli dostrzeże, że czyn nie jest przestępstwem, tylko wykroczeniem, to on nie przesyła tego do właściwego organu, nie umarza sprawy, tylko on dalej proceduje, ale już na podstawie przepisów o wykroczeniach, tak? I ma prawo, więc tutaj sąd nie dopuścił się żadnego uchybienia, wszystko jest w porządku. Nie wyszedł poza granicę oskarżenia, bo to jest ciągle ten sam czyn. Nie ocenił jakiegoś innego czynu nieobjętego skargą, wtedy byłaby to bezwzględna przyczyna odwoławcza. Ale dostrzegamy coś, idziemy dalej, sprawdzamy, czy sąd uprzedził, w każdym razie trzeba się upewnić, czy sąd uprzedził strony o możliwości zmiany kwalifikacji prawnej czynu. No i na nieszczęście w tym kazusie zrobił to, więc kolejny zarzut nam odpada. Już zaczynamy się trochę stresować, bo byłoby bardzo łatwo, tak? Aha, nie uprzedził, tutaj miało to wpływ na linię obrony, że nie przygotował się i tak dalej, można by było to zarzucić. No niestety nie, sąd uprzedził, jest pięknie w kazusie to wszystko opisane. No więc przechodząc wszystkie kroki, które można by było podejść, porównując sobie, czy dopuścił się błędów w ustaleniach faktycznych jakichś, no zrobił bardzo dobrze, no zmienił mu kwalifikację prawną czynu i w zasadzie jakbyśmy przeszli wszystkie etapy metodologii rozwiązywania kazusów, o których mam nadzieję dowiesz się z moich kursów, mogłoby się okazać, że wszystko jest tutaj poprawnie.
zrobił, nie skazał go za coś, czego po prostu się nie dopuścił. Faktycznie nie miał tych dokumentów, przyznał się tego, jest to wszystko ewidentne. No więc co w takim razie jest nie tak? I cała wskazówka tkwi i cała trudność tkwiła w tym, że sąd zastosował wobec niego przepadek bardzo cennych dla myśliwego przedmiotów, bo orzekł przekazanie na rzecz Skarbu Państwa, czyli orzekł tak zwany przepadek przedmiotów pochodzących z przestępstwa. No i tutaj zabrano mu strzelbę, przepadła mu, czyli przeszła na własność Skarbu Państwa i też zabrano mu tego dzika. No o ile pal 6 z dzikiem, to tam by sobie jeszcze go odstrzelił nie jednego, to nie byłoby problemu, no ale już zabranie strzelby, ogłoszenie przepadku dla myśliwego, no ktoś jak się tym interesuje, to są, no po pierwsze dosyć cenna rzecz dla myśliwego, no i dosyć droga, nie są to tanie też rzeczy. I tutaj tkwił cały sekret, dlatego że ułatwieniem też dla zdających było to, że dostali wypis przepisów prawa łowieckiego i nie trzeba było szukać nawet tego w leksie, tylko mieliście po prostu w tym momencie wydrukowane przepisy. I cała trudność polegała na tym, żeby odkryć, że kiedy ten przepadek przedmiotów można orzec. Ten przepadek można orzec tylko co do przestępstwa. I wczytując się w te przepisy, dochodzimy do wniosku, powinniśmy dojść do takiego wniosku, że w przypadku wykroczenia nie można było mu zabrać tej strzelby, nie można było orzec tego przypadku, tego przedmiotu, ani tego dzika. Wynika to też z przepisów kodeksu wykroczeń, które mówią, że przy wykroczeniu musi być wyraźny przepis expressis verbis, przepis taki konkretny, który reguluje kwestię przepadku. W tym stanie faktycznym, gdyby go skazano za polowanie bez uprawnień, gdyby go skazano za polowanie z chartami, na przykład w prawie łowieckim tam jest, jakby go właśnie przydybali na tym kłusownictwie, to tak, zabierają mu, czyli konsekwencje są surowe, bo to jest kwestia przestępstwa. No ale przy wykroczeniu, no to by było tak, i to musi wzbudzić was takie zdziwienie czytającego ten kazus, że mamy sytuację, kiedy jedziemy sobie samochodem, nie mamy prawa jazdy i policja mówi, no to w takim przypadku zapomniał pan prawa jazdy, zabieramy ci samochód. Więc powinieneś zauważyć, że w przypadku wykroczenia no, sąd nie mógł zastosować tego przypadku i no, byłaby to bardzo surowa dolegliwość dla kogoś, kto zapomniał tylko dokumentów. Można mu tu wiele przypisać, no ale to akurat nie jest aż tak poważne przewinienie, żeby orzekać ten przepadek. Tym bardziej, że brak jest szczególnego przepisu, który to reguluje. Więc prawidłowy zarzut, który się tutaj powinien pojawić, no to naruszenie prawa materialnego poprzez niewłaściwe zastosowanie tego właśnie przepisu artykułu 54 ustawy właśnie Prawo łowieckie. I to było praktycznie rozwiązanie kazusu. No, dodatkowo dostał również za to grzywnę w wysokości 1000 zł. Fakt, że zapomniał dokumentów uprawniających go do polowania, to też nie jest aż takie przewinienie, żeby aż 1000 zł, to jest też wysoka kara, więc zawsze tutaj warto również taki zarzut postawić rażącej niewspółmierności tej kary do stopnia przewinienia, do winy. Co do tego akurat zarzutu, no to już więcej tutaj nic nie wyciśniemy. Teraz zwróćmy uwagę, że wiele podręczników, ucząc podejścia do rozwiązywania kazusów, czy też do napisania apelacji, posługuje się taką tradycyjną metodą. No polega to na tym, że bierzemy sobie względne i bezwzględne przyczyny odwoławcze. Najlepiej zaczynać oczywiście, jak to się w tych podręcznikach tłumaczy, najlepiej zaczynać wszystko od bezwzględnych przyczyn odwoławczych i wtedy lecimy po kolei. Bezwzględne przyczyny odwoławcze, względne przyczyny odwoławcze i po kolei sprawdzamy, czy akurat mamy w którymś momencie no, jakieś uchybienie. No i ta metoda jest o tyle, możecie to rozwiązywać tą metodą, to jest jak najbardziej poprawne i powinno przynieść spodziewany efekt, tylko jest jedna wada tego systemu, no mianowicie czasochłonność i mozolność, tak? Bo jakbyśmy tym sposobem podchodzili do tego pierwszego zarzutu, no to powiem szczerze, ani bezwzględne, ani względne te przesłanki do tego akurat czynu, który został przypisany, by nie weszły. Także no przy 10. próbie szukania tego uchybienia, no powiem szczerze, już na egzaminie zacząłbym się dosyć mocno irytować, bo nic nie wchodzi, tak? A jestem już w połowie egzaminu, a ja nie mam w ogóle nawet do pierwszego zarzutu, no bo lecę tą metodą tradycyjną, więc ja tak nie rozwiązuję tych kazusów. Mam swoją metodologię, o której opowiadam w swoich kursach, wypracowaną w taki sposób, aby krok po kroku metodologicznie podejść do takiego kazusu i za jednym strzałem, nazwijmy to, wpaść na od razu trzy przeróżne zarzuty, które się tutaj pojawiają, żeby jak najbardziej maksymalnie wykorzystać ten czas. No jakbym szedł po kolei, krok po kroku według bezwzględnych, potem najpierw względnych przyczyn odwoławczych, no mogłoby to być bardzo frustrujące. Ale idźmy dalej. Mamy również tutaj zarzut dotyczący bardzo surowej odpowiedzialności karnej za jazdę pod wpływem alkoholu, jazdę w stanie trzeźwości, w stanie recydywy. Więc jeśli chcemy w ogóle rozpatrywać, czy doszło do recydywy, czy sprawca popełnił ponowny czyn, najważniejsze w tego typu kazusach są daty. Więc musimy sobie bardzo dokładnie przeanalizować te daty. I mamy tak, wyrok zapada 1 grudnia, uprawomacnia się 8 grudnia. To jest dla nas bardzo istotna data. Od tego momentu zaczyna biec okres zatarcia skazania. Wiemy też, że w przypadku zawiasów, a taka była właśnie kara pozbawienia wolności w zawieszeniu, mamy sytuację, że taki czyn zaciera się po upływie okresu próby, czyli 3 lata, i do tego jeszcze musi upłynąć 6 miesięcy. I wychodzi nam, że ten okres to 8 czerwca 2019 roku.
Przypominam, że został złapany 27 kwietnia 2019 roku, a więc zanim nastąpiło zatarcie. Tutaj polega trudność, no bo nawet przeanalizowaliśmy sobie, no zaraz, zaraz, czyli przestępstwo się tamto nie zatarło, on popełnia w okresie tej, nazwijmy to próby, zanim się to zatarło, popełnia nowe, podobne przestępstwo, czyli wszystko jest w porządku. Prokurator zarzucił bardzo dobry artykuł, kwalifikacja jest jak najbardziej zasadna. No i pojawia się pytanie, no to co w takim razie? Wszystko jest na pierwszy rzut oka w porządku. Odpowiedzią do tej całej zagadki jest data orzekania. Pamiętajmy, że pomimo tego, że sąd wszczął postępowanie o drugi czyn, okres zatarcia leci nadal. Ten czas płynie i biegnie w dalszym ciągu, więc musimy teraz spojrzeć, kiedy zapada orzeczenie. Na datę orzeczenia, a więc na listopad 2019 roku, no 4 listopada dokładnie zapada, czyli musimy sobie sprawdzić te daty. No okazuje się, że w chwili, kiedy sąd wydawał wyrok w drugiej sprawie, w naszym kazusie, tamto przestępstwo się zatarło, co oznacza, że nie ma mowy o recydywie. No, im dłużej ten proces będzie dla tego oskarżonego trwał, tym lepiej dla niego, bowiem może się okazać, że to pierwsze przestępstwo ulegnie zatarciu, a konsekwencje są olbrzymie. No, w naszym przypadku ten czyn jest traktowany jako pierwszy raz. Tamten czyn uważa się za niebyły, nigdy nie był skazany, bo okres zatarcia upłynął. Więc na tym polegała cała trudność, że wyrok został już wydany w momencie, kiedy pierwszy czyn uległ zatarciu. To o tyle mogło być trudne, że na ten temat wypowiadał się Sąd Najwyższy i to też nie było takie do końca jednoznaczne w praktyce, ale faktycznie zostało już przesądzone, że popełnienie tego czynu wcześniejszego, nawet jeśli ten drugi czyn został popełniony w okresie, nazwijmy to próby, czy też w okresie zanim nastąpiło zatarcie, to to już jest informacja, że nie mamy tutaj recydywy. Na tle tego kazusu przypomniała mi się też taka zabawna historia z początków mojej aplikacji, kiedy był ten okres chodzenia na praktyki. I pamiętam, że przyszedłem kiedyś na sprawę, nie znając tych akt, zresztą nie musiałem ich znać, ponieważ byłem tylko praktykantem i przysłuchiwałem się różnym rozprawom. Było to dla mnie bardzo ciekawe i takie świeże. I pamiętam jedną sprawę, kiedy na sali zasiadł oskarżony i cały czas w tej sprawie przewijała się informacja, że został oskarżony o kradzież łopatki. I przez całą sprawę zastanawiałem się, o jaką łopatkę tutaj chodzi. Czy to chodziło o jakąś piaskownicę, że zabrał dziecku jakąś po prostu zabawkę, co było absurdalne wręcz. I dosyć zabawne to było dla mnie, bo w pewnym momencie już na koniec dowiedziałem się, że chodziło o łopatkę cielęcą, którą ukradł ze sklepu mięsnego. Okej, jak widzisz z tego filmiku, wcale ten kazus nie był taki straszny, nie jest taki trudny. Jeszcze tam są dwa zarzuty, które No nie starczy mi czasu na to, żeby w tym krótkim filmie je omówić. Niemniej jednak omawiam je w moim kursie, który już ukaże się za 3 tygodnie. Będzie dostępny w sprzedaży. I czego możesz się spodziewać po tym kursie? Możesz się na pewno spodziewać maksymalnie praktycznych, metodologicznych porad, jak konstruować zarzuty, jak łatwo je znajdować, jak przyjemnie rozwiązywać kazusy tak, żeby się w ogóle nie stresować i nie marnować czasu na taką tradycyjną metodologię, która no, jest poprawna i takie rozwiązywanie metodą tradycyjną jest ok, ale tak jak Ci powiedziałem w filmiku, jest też mocno czasochłonne i bywa też stresujące. Dlatego na przestrzeni tych ostatnich moich 12 lat opracowałem metodę, która no, dla mnie jest taką przyjemnością pisania apelacji, tak? Bo ja sobie ten system po prostu używam na co dzień, przechodzę przez kroki wszystkie tego systemu i pisanie apelacji przez to jest no, dużo łatwiejsze i przyjemniejsze. A poza tym ten system, to nie jest tak, że ten system, który Ci zaprezentuję w tym kursie, jest tylko i wyłącznie na potrzeby egzaminu, ponieważ ten system jest na tyle uniwersalny, że nie tylko przyda Ci się na egzaminie, ale również będziesz wykorzystywał go na co dzień w pracy już profesjonalnego obrońcy, kiedy będziesz miał swoją własną kancelarię do własnych spraw. Mało tego, on jest tak skonstruowany, że lepiej będzie Ci się przygotowywać do spraw, będziesz już wiedział, na co zwracać uwagę w trakcie procesu, na jakie błędy sądu. Także no, jest to system, który po prostu raz na zawsze rozwiązuje Twoje wątpliwości, Twoje wszelkie obawy związane z rozwiązywaniem kazusów i prowadzeniem spraw karnych. Jest to wiedza oparta na wszystkich egzaminach, które się do tej pory odbyły, czyli na 24 kazusach egzaminu państwowego. Mówię tutaj o 12 egzaminach adwokackich i 12 egzaminach radcowskich. I no, pojawia się z tego całego materiału pewnego rodzaju metodologia, dzięki której no, będzie Ci o wiele łatwiej i przyjemniej do tego egzaminu podejść. Jeśli jesteście zainteresowani tym kursem i chcielibyście zapisać się, dowiedzieć się w pierwszej kolejności o tym, kiedy on się ukaże, to gorąco zachęcam do zapisania się na listę mailingową, do której link znajdziecie w opisie pod tym filmem. Osoby, które zapiszą się do 18 stycznia, otrzymają do kursu specjalnie przygotowane przeze mnie bonusy. Osoby już zapisywane po 19 stycznia też dowiedzą się o tym kursie pierwsze, ale już na te bonusy nie będą mogły liczyć. Jeśli chodzi o listę mailingową, ona do niczego Cię nie zobowiązuje, więc po prostu możesz skorzystać z tego kursu, zakupić go. Także Ty decydujesz, czy będziesz chciał z tego skorzystać. Także jest to całkowicie niezobowiązujące. Jeśli na podstawie tego filmiku zrodziły Wam się w głowach jakieś ciekawe pytania, czy macie pytania dotyczące kursu, na wszystko bardzo chętnie, z przyjemnością Wam odpowiem. Możecie do mnie pisać na grupie, na Facebooku. Możemy ten wątek omówić. Możecie też pisać pytania w komentarzu pod tym filmikiem. To tyle ode mnie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych kursach.